A co powiecie na wycieczkę na Półwysep Arabski? Saudi Aramco, bo o nim mowa, to prawdziwy gigant, potentat naftowy, można by rzec szejk wśród firm. Szacowana wartość to jeden przecinek pięć biliona dolarów. Trudno sobie wyobrazić skalę ich działalności. Wydobywają ropę na skalę niewyobrażalną, zaspokajając znaczną część światowego zapotrzebowania. Mimo że świat coraz śmielej spogląda w stronę odnawialnych źródeł energii, benzyna i ropa wciąż odgrywają kluczową rolę. Samochody elektryczne to na razie melodia przyszłości, a i te, nie oszukujmy się, potrzebują prądu, który często pochodzi ze spalania węgla. I tu właśnie do gry wkracza Saudi Aramco, dostarczając paliwo dla globalnej gospodarki. Oczywiście pojawiają się głosy krytyczne, troska o środowisko naturalne, zmiany klimatyczne. To ważne tematy, nie da się ukryć. Niemniej jednak, patrząc na to z biznesowego punktu widzenia, trzeba przyznać, że Saudi Aramco to prawdziwy tytan, firma o globalnym zasięgu i potężnym wpływie na światową gospodarkę. Ich pozycja na rynku jest niezachwiana, a przyszłość, choć może nie tak czarna jak ropa, którą wydobywają, rysuje się w jasnych barwach. W końcu, kto wie, może za jakiś czas to właśnie Saudi Aramco zainwestuje swoje petrodolary w zieloną energię, stając się liderem kolejnej rewolucji energetycznej. Czas pokaże, a my póki co skosztujmy pysznej kawy po arabsku, patrząc na bezkres pustyni i zastanawiając się nad przyszłością naszej planety.